Oto historia o śmiałku Master Czułku, który poszukiwał koleżanki Sweet Blondie. Dlatego zjadł złote jabłko i wyruszył na poszukiwanie Sweet Blondie. Świat. Nikt nie wiedział gdzie, ale każdy już wiedział. Master Czułek utknął w liściach i wydostał się i pobiegł na poszukiwanie. Nie wiedział, jak się dostać, dlatego kupił cobblestone'a na Allegro i zabrał i gwizdnął zbroję Chucku Norrisowi. Yeah. Wspiął się na mur i wskoczył. Shit. I Master Czułek mur. Spadł, poszedł i wyszedł wyjście. Lecywilizowany człowiek. Uratował Sweet Blondie. I tak oto się to stało. I poszedł. I poszedł. Walić kraby drogę! I teraz uciekli w daleki świat. I uciekli razem. Master Czułek i cele się tu zabili. Sweet Blondie była się. I tak oto się zdarzyło. Uciekli. No i Master Czułek. I co w celi. A Master Czułek utknął w ścianie i patrzył się. Dlatego nikt nie dowiedział się jeszcze, co kto zrobił. Master Czułek zakrył swą twarz i razem uciekli.
I tak oto nie kończy się ta historia. I tak oto razem uciekli do samolotu, daną przez Boga, przez Notcha siłę. Master Czułek wybił szkielety, które były nieproszone. Zasiadł za sterami. Nie, zabił, nie zasiadł za sterami. Zabił były dwie wiedźmy. On nie miał zamiaru ich pokonywać, ale niestety był zmuszony. Zabił wszystkich i zabił wszystkich i siadł za sterami. Dam, dam. Siadł po Sweet Blondie. Tak kończy się ta historia o Master Czułku i Sweet Blondie. To koniec. Kolejny odcinek za niedługo. Dam, dam, dam.